Just about the game.
Okay, the, the game uh, today from um, um, ninety minutes perspective, we did everything we could on the pitch to, to have a better result than we, we actually achieved.
Jeżeli popatrzymy na mecz z perspektywy całych dziewięćdziesięciu minut, to zrobiliśmy dzisiaj wszystko, żeby osiągnąć dla siebie korzystny wynik.
Uh, players really left their heart on the pitch. They, they did everything.
Zawodnicy zostawili serce na boisku, zrobili naprawdę wszystko.
Uh, we started this game quite poor. The first twenty-five thirty minutes was we was passive. We looked a little bit afraid. Uh, then I think uh, after this moment, I think we grow into the game and we look good uh, after these minutes all the way into all the way into the final whistle.
Zaczęliśmy kiepsko. Pierwsze dwadzieścia trzydzieści minut było z naszej strony pasywne. Wyglądaliśmy na, na lekko wystraszonych, ale potem wraz z przebiegiem meczu rośliśmy i myślę, że potem już graliśmy swój mecz.
Uh, I think also we created uh, enough of score chances to score goal, but uh, sometimes you don't have the last margin on your side, uh, and I think this is something we need to uh, live with after today's uh, game.
I myślę, że stworzyliśmy dzisiaj na tyle dużo sytuacji, by strzelić gola. No ale tak czasem jest w, w życiu, w futbolu, że czegoś brakuje, żeby tą szalę przechylić na swoją stronę i musimy to zaakceptować i iść dalej.
That's it.
To tyle.
No mecz z Pogonią Szczecin, wszyscy wiedzą, był ostatnim meczem domowym tutaj w sezonie dwa tysiące trzy dwadzieścia cztery. No, zakończony remisem. Od razu powiem o samym spotkaniu, o przebiegu meczu. Tak naprawdę przygotowując się do tego spotkania, szukaliśmy sobie takiej, powiedzmy, pewności, takiej pazerności, takiego zdecydowania na to, żeby w tym meczu walczyć o trzy punkty. I namiastką tego był początek meczu, bo sądzę, że do dwudziestej minuty mocno realizowaliśmy tak naprawdę wszystko to, co chcieliśmy. Byliśmy zespołem wtedy bardzo mocno zdecydowanym na, na piłce, w budowaniu gry. Docieraliśmy do takich stref, powiedzmy, między liniami Pogoni Szczecin, z których mogliśmy penetrować, powiedzmy, to, co się działo za plecami zawodników Pogoni i, i takie, powiedzmy, piłki prostopadłe centralnie i też takie skośne do, do linii bocznej. I jeżeli, jeżeli czegoś nie wykorzystaliśmy i nie ustawiliśmy, powiedzmy, tego meczu, to, to początek. I, i to można powiedzieć już po meczu y, był kluczowy moment, którego nie wykorzystaliśmy. Y, Później w przerwie o tym rozmawialiśmy.
O spadku właśnie tego posiadania piłki. Kiedy zgubiliśmy posiadanie piłki, zgubiliśmy też większą taką pewność siebie. Mówiliśmy o tym po analizie rywala, że Pogoń ma takie dwie fazy, które z mojej perspektywy, z mojej oceny są bardzo groźne, czyli faza przejściowa z obrony do ataku, czyli zabezpieczenie kontrataku Pogoni Szczecin, a drugą rzeczą jest to, że jeżeli grasz z Pogonią w obronie, to trzeba grać tak jak po przerwie graliśmy w Szczecinie wtedy, że graliśmy w pressingu średnim albo średnio niskim, unikać takiego powiedzmy cofania się w pole karne, powiedzmy graniem takim autobusem, bo to jest niebezpieczne. Pogoń niby jesteś ustawiony, ale Pogoń sobie wtedy dobrze radzi i buduje te boczne strefy, te przewagi dwa na jeden. Też sam Kamil Grosicki ma wiadomo co potrafi zrobić i na pewno w przerwie o tym rozmawialiśmy, że trzeba wyjść wyżej, ustawić się w tym średnim pressingu i tak, tak, tak naprawdę druga połowa wyglądała, że tego posiadania było może mniej, ale na pewno takim dobrym momentem było wejście na boisko Hinokia, bo wtedy zmieniliśmy obraz gry, mieliśmy nawet momenty wyższego pressingu i też większych momentów posiadania piłki. Nie stworzyliśmy jakichś takich klarownych sytuacji, to były takie momenty jak Hinokio dostał piłkę centralnie, został zablokowany. Najbliżej chyba było bramki w momencie, kiedy po stałym fragmencie zgrywał Szkurin i Pingot został zablokowany na, na trzecim metrze. To chyba najlepsza sytuacja. Sądzę, że Mateusz Kochalski dzisiaj potwierdził to, co potwierdza przez cały sezon i zdecydowanie potwierdził swoją nominację i zgłasza, powiedzmy, mocne aspiracje w kierunku tutaj, powiedzmy, by upatrywać go w gronie głównego faworyta do, do bramkarza sezonu. Nie ja wybieram, nie, nie ja będę o tym decydował, ale ten mecz na pewno stwarza takie podłoże, że ktoś o tym mógłby pomyśleć. Do końca gdzieś wierzyliśmy w odwrócenie wyniku, ale to był taki mecz w końcówce, że sportowo kosztował sporo sił obydwie drużyny. Było to widać, zarówno jedna i druga drużyna szukała swojej szansy. Zakończyło się podziałem punktów. Myślę, że z pozycji tego, co obydwa zespoły chciały osiągnąć, Pogoń wygrywając tutaj doprowadziłaby do tego, że zbliżyłaby się do strefy medalowej. My natomiast wygrywając mielibyśmy szansę walki powiedzmy o ósme miejsce. Oczywiście stworzylibyśmy taki fundament i trzeba byłoby walczyć o to ósme miejsce w wyjazdowym meczu z L K S-em. Nie wiadomo, jak się tabela ułoży jeszcze przez weekend. Będziemy to obserwować.
Na pewno pozytywne jest to, że potwierdziliśmy kolejny raz, to jest nasz dwudziesty siódmy punkt z drużynami tutaj, powiedzmy te, które zajmują dziesiąte, pierwsze dziesięć, z drużynami top dziesięć, dwadzieścia siedem punktów, to jest, patrzyłem obok Legii, Legia ma dwadzieścia siedem punktów zdobytych z drużynami top dziesięć i my jesteśmy też drużyną, która ma dwadzieścia siedem punktów, także potwierdziliśmy, że z tymi drużynami naprawdę czołowymi zdobywamy punkty systematycznie. Można powiedzieć, tak podsumować, że w tym sezonie, całym sezonie jedynymi drużynami, z którymi nie punktowaliśmy, to były drużyny Warty i Korony, czyli drużynami, których styl nam ewidentnie nie, nie leżał, a z pozostałymi drużynami, z każdą z pozostałych drużyn te punkty zdobywaliśmy.